Moi drodzy, w dzisiejszym czytaniu z Dziejów Apostolskich widzimy bardzo ciekawe wydarzenie, mianowicie spotkanie Lidii i świętego Pawła. O co chodzi z tą Lidią? Co jest w niej charakterystyczne? Otóż to, że jest nazwana bojącą się Boga. I to, moi drodzy, jest określenie, które funkcjonowało w czasach Starego Testamentu. I w czasach też Nowego oczywiście, w samych początkach. Dzisiaj za bardzo nie używamy tego określenia, nie bardzo ono u nas ma sens. O co chodzi z osobą bojącą się Boga? Czy chodzi o cnotę bojaźni Bożej? Tak, ale nie do końca. Otóż bojący się Boga z perspektywy żydowskiej to byli ludzie, którzy wierzyli w Boga, ale byli spośród pogan. To była taka osobna kategoria ludzi, którzy Żydami nie byli, ale byli właśnie jakby wierzącymi w to samo, co Żydzi. Dzisiaj tych ludzi nazwalibyśmy na przykład katechumenami. Nie mylić z neokatechumenatem, który jest tam formą jakby formacji i religijności normalnej katolickiej ludzi ochrzczonych, nie ludzi, którzy dążą do chrztu świętego. Katechumeni to ludzie, którzy dorośli, którzy chcą zostać ochrzczeni i nie są członkami wspólnoty Kościoła. Moglibyśmy powiedzieć, że to coś takiego. Tylko, moi drodzy, katechumenów nie nazywamy ludźmi bojącymi się Boga, no bo nasi katechumeni dążą do chrztu, są związani z chrześcijaństwem, a tamci ludzie, będący poganami, ciążyli ku byciu Żydami, religijnymi oczywiście. I teraz, moi drodzy, <clears throat> cóż jest w tym ciekawego? Ano to, że ona jako bojąca się Boga generalnie nie wierzyła w tych bogów lokalnych, jakich tam mieli. Pewnie mieli jednego boga lokalnego, ale ona dążyła do tego, żeby właśnie stać się, w cudzysłowie oczywiście, Żydówką, żeby być osobą, która przynależy do narodu wybranego. I teraz tak, osoba chcąca, dążąca do czegokolwiek w zasadzie, moi drodzy, nie jest osobą, która zaraz zrobi coś diametralnie innego. Bo pomyślcie o na przykład osobie, która jest osobą taką, wiecie, ćwiczącą fizycznie, na przykład kulturysta, czy jakiś taki lekkoatleta. To człowiek, który może na przykład, wiecie, nie pójść na trening, odpuścić, mimo że miał dzień jakiś jeden zaplanowany, ale to nie jest osoba, która raptem diametralnie zacznie robić coś innego, coś zupełnie przeciwnego, że na przykład zacznie szkodzić swojemu zdrowiu, wiecie, tak diametralnie.
Że na przykład z osoby wysportowanej stanie się osobą z otyłością. No ten sport już w życie takiej osoby jest wpisany. To jakby będzie ciągle, ciągle w jej życiu tej osoby obecne. Może skończyć się oczywiście sport wyczynowy, ale zacznie się jakiś tam rekreacyjny. To właśnie często po kulturystach widać, którzy często po jakichś takich urazach, po których normalnie ludzie byliby niepełnosprawni, wracają dalej do ćwiczenia, mimo że wszyscy ludzie mówią, że nie powinni absolutnie tego robić, to jednak to jest silniejsze od nich. Bo my, moi drodzy, mamy zwykłą tendencję do tego, żeby potwierdzać swoje decyzje czynami, a ona postanawia raptem odejść od tego, do czego dążyła i stać się chrześcijanką. To, moi drodzy, jest zastanawiające. Bo jeżeli poganin poznawał od razu chrześcijaństwo bez pośrednictwa bycia Żydem, to przyjmował chrześcijaństwo, ale ta osoba dążyła. I znów, nie mamy do czynienia z osobą, która była już Żydem. Rozczarowała się wypełnianiem prawa, widzi, że to się nie sprawdza i postanowiła przyjąć chrześcijaństwo. To wtedy jest też normalne. Ale osoba bojąca się Boga, kiedy przyjmuje chrześcijaństwo, to jest dosyć zastanawiające. I teraz, moi drodzy, jak to się ma do bojaźni Bożej, do tej cnoty bojaźni Bożej, którą my znamy? Otóż to dużo nam mówi o tejże właśnie cnocie. Bo bojaźń Boża to oczywiście nie jest lęk przed Bogiem, to jest ewentualnie strach przed Bogiem, to znaczy jak sobie zdajemy sprawę, że rzeczywiście istnieje pewne zagrożenie dla nas w związku z tym, że Pan Bóg w ogóle istnieje, nie? Świadomość tego, że możemy na przykład pójść do piekła i się boimy tego piekła, nie? To wtedy jest strach przed Panem Bogiem. Ale nie jest to lęk przed Bogiem, w sensie gdybyśmy, że jakby lękamy się kontaktu z Nim, w sumie nie wiemy dlaczego, ale nie chcemy mieć z Nim nic wspólnego. To jest wtedy lęk przed Bogiem. No i oczywiście to w bojaźni Bożej nie ma nic do czynienia. Bojaźń Boża to jest stawianie Pana Boga po prostu na pierwszym miejscu, szanowanie Boga, dawanie Mu takiego respektu od siebie. No po prostu traktowanie Go jak Boga, nie jak kogoś, kto jest na równi z nami, kto nas nie przewyższa. I to oczywiście potem taka bojaźń Boża przekłada się na zachowanie. No człowiek pełen bojaźni Bożej będzie starał się na przykład przestrzegać przykazań Bożych ze względu na autorytet Pana Boga. To będzie jego motywacja. Że Pan Bóg mówi prawdę, dlatego ja chcę żyć tak, jak Bóg naucza. Nie? To jest bojaźń Boża.
I teraz tak, jak sobie pomyślimy o ludziach pełnych bojaźni Bożej, tacy, którzy naprawdę do Pana Boga podchodzą z takim respektem, bo to, moi drodzy, nie jest też charakterystyczna taka bojaźń Boża dla wszystkich ochrzczonych, wierzących, praktykujących, zaangażowanych. Można i jakby z małym nasileniem bojaźni Bożej podchodzić do naszej wiary, do praktyk religijnych, czyli na przykład grzeszyć zuchwale, być wierzącym, potem się kajać, żałować autentycznie, no ale grzeszyć z takim, że tak powiem, zupełnie luźnym podejściem, to ta bojaźń Boża jest wtedy jednak trochę mniejsza. Więc tak też się da, to też jest możliwe, więc jakby nie jest tak z automatu, że każdy, kto praktykuje, to jest pełen bojaźni Bożej. No niekoniecznie. Ale jak spojrzymy na takich prawdziwie pełnych bojaźni Bożej, to nam co się nam wydaje? Człowiek, który stawia Pana Boga na pierwszym miejscu, w bardzo takim mocnym nasileniu, będzie człowiekiem, który wszystkie inne rzeczy stawia na dalszym planie i wszystkie swoje decyzje będzie podejmował, kierując się tym, czy jest to zgodne z wolą Pana Boga. Będzie starał się odpowiedzieć na pytanie, co zrobiłby Jezus. I w związku z tym będzie się bał wszystkiego, co jest przeciwne temu postępowaniu. Będzie zamknięty na inne możliwości. I wiecie, to objawia się w takich rzeczach, z którymi ja gdzieś tam kiedyś walczyłem. Dawno nie robiłem, chyba w ogóle nie robiłem o tym materiału wideo, tylko pisałem w artykułach. Jak wiecie, strach przed jogą na przykład, strach przed czytaniem Harry'ego Pottera i tak dalej, i tak dalej. Często to może być podszyte bojaźnią Bożą, nie? Strach przed wszystkim, co jest w świecie, ale wiecie, jeszcze nie taki strach agresywny, że zło jest w świecie, więc ja ten świat zaatakuję. Nie, nie, tylko ja po prostu tego świata nie będę dopuszczał do siebie, nie? Postawię taką barierę. Więc jest to obraz też, może być taki obraz w naszej głowie oczywiście, osoby bardzo zamkniętej. Lidia natomiast jawi się nam jako osoba bardzo otwarta, pewna siebie, wiedząca, czego chce. No po czym to poznajemy? Macie ten tekst w opisie tego filmu. Poznajemy Lidię właśnie w taki sposób przez to, że zaprasza świętego Pawła do swojego domu. I niby co jest w tym dziwnego? Uwierzyła, przyjęła od niego chrzest, chciała słuchać jego nauki, no to wzięła go pod swój dach, będzie miała do niego łatwy dostęp. Dzisiaj to łapiemy i może nas dzisiaj to nie szokuje. Ale tutaj, moi drodzy, mamy czasy starożytne. Cóż jest w tym dziwnego? Nie ma tu w ogóle mowy o jej mężu. Nawet nie wiemy, czy ma męża, czy jest wdową, czy jest jakby panną, ale w dojrzałym wieku. Zupełnie tego nie wiemy. Nie ma tu w ogóle odniesienia do żadnego mężczyzny. Bo wiecie, mogłaby nie mieć męża, ale mogłaby mieć na przykład dorosłego syna albo ojca swojego. Czy stryja może jakby ojciec. W ogóle nie ma tu mowy o żadnym facecie.
I owszem, ona nie była Żydówką. W czasach starożytnych, w kulturze greckiej, kobiety miały trochę wyższy status, zwłaszcza te majętne, niż Żydówki w Izraelu w tym samym czasie. Owszem, to jakby poza Izraelem taka sytuacja była bardziej możliwa niż w samym Izraelu, żeby kobieta była tak samodzielna. Ale mimo wszystko ona jakby jest przedstawiona jako osoba, która doprowadziła do tego, że cały jej dom, czyli no po prostu domownicy, z którymi faktycznie mieszkała, również przyjęli chrzest. No ona była tą pierwszą, ona była inicjatorką i ona później do tego domu również zaprosiła apostołów. Więc jest totalnie taką liderką i to mocną liderką, gdzie wszystkich swoich domowników, że tak powiem, albo odtrąca od pogaństwa, bo nie wiemy, czy oni też byli bojący się Boga, no albo też byli, że tak powiem, osobami sympatyzującymi z judaizmem, no ale ich wszystkich od tego odciągnęła i skłoniła ku chrześcijaństwu. A więc, moi drodzy, jest to osoba niezwykle silna, skoro jest zdolna do takich czynów, a przy tym wykazuje się bojaźnią Bożą i to bardzo silną. Zresztą, bo to, moi drodzy, owszem, bojący się Boga w Piśmie Świętym to jest nazwa własna, ale każdy, kto był poganinem i zwłaszcza ten, kto żył na terytorium pogańskim, bo jeszcze w Izraelu, to wiecie, było wygodne być bojącym się Boga tam, gdzie wszyscy dookoła byli Żydami. To było nawet bardziej pożyteczne niż trwanie przy pogaństwie. Można było lepiej interesy na przykład robić, bo było się trochę już takim bardziej swoim. Ale na terenach pogańskich to było trudne, to było wymagające i tam podejrzewam, że każdy człowiek religijny, już taki żydujący, że tak powiem, był osobą bojącą się Boga. Bo to, moi drodzy, jest identycznie jak z byciem chrześcijaninem w krajach, gdzie chrześcijaństwo jest niepopularne. Już nawet nie mówiąc w takich mocnych sytuacjach, gdzie chrześcijaństwo jest ostro prześladowane, no to tam już jest to pewne. Ale nawet tam, gdzie po prostu chrześcijanie stanowią mniejszość, to pozostawienie chrześcijaninem świadczy o wielkiej bojaźni Bożej, no bo to jest niewygodne, mówiąc delikatnie, a czasami może nawet zagrażać życiu. Więc z całą pewnością ona jako bojąca się Boga, nie, była też osobą z bojaźnią Bożą. I widzimy, że ta bojaźń Boża wcale nie sprawia, że ona boi się też świata. Ha! I teraz to nam pokazuje, moi drodzy, tę prawdę, którą jakby my widzimy też w wielu innych sytuacjach. To znaczy, mamy świadomość, że człowiek, który stawia Pana Boga na pierwszym miejscu, I nie tylko z bojaźnią Bożą, ale nawet jakby bezsilnie natężonej bojaźni Bożej, to człowiek taki tak naprawdę wszystko inne, nad wszystkim innym zaczyna panować. I to, moi drodzy, jest taki obraz osoby, która, ja wiem, nie jest popularnie na przykład przedstawiana przez lewicę. A ja często widzę to w życiorysach świętych. To znaczy, chcę po prostu powiedzieć to, że osoby wierzące, autentycznie wierzące, na ogół są po prostu bardzo asertywne i wcale nie są zamknięte. Bo, moi drodzy, taki obraz osoby silnie religijnej, jaki możemy mieć, no to co? Jakaś babcia w boherowym berecie, modląca się na różańcu w kościele, no modląca się, klepiąca różaniec jeszcze w trakcie mszy świętej, bo chodzi codziennie rano do kościoła i tam pół godziny pokutuje z tym różańcem przynęmszą, które potem jeszcze w trakcie mszy kończy. To, moi drodzy, nie jest w ogóle obraz jakby... Nie chciałbym powiedzieć, że to nie jest obraz pozytywny, bo jest, ale nie jest to obraz atrakcyjny. No, nikt normalny, w sensie, znów nie kwestia normalności. Nikt młody, ani kobieta, ani mężczyzna, i nie tylko młody ciałem, ale i młody duchem, ktoś zaangażowany w świat, nie chce być taką moherową babcią. To w sensie to jest zupełnie niepociągające. Każdy chce brać swoje życie za rogi, swoją rodzinę, swoje miejsce pracy, swoje hobby, swój czas wolny, swoje własne ciało, chce nad wszystkim panować, wszystkim rządzić, nad wszystkim sprawować kontrolę. I moi drodzy, wydaje się w takim obrazie tej moherowej babci, że ona takiego życia w ogóle nie ma. To znaczy, że ona wszystko podporządkowuje Bogu i jest stłamszona. Na wiele rzeczy sobie nie pozwoli, bo wiele jej religijność jej zabrania, jej ogranicza, nic ona nie może, tylko może się modlić, może pościć i tak dalej. I to w ogóle jest takie nieciekawe. Obraz Lidii jako bojącej się Boga pokazuje, że jest zupełnie inaczej. Ona bierze wszystko w posiadanie, wszystko nad czym ma kontrolę, kontroluje. I popatrzmy, jako osoba stawiająca Pana Boga na pierwszym miejscu. Więc okazuje się, że człowiek, który ma tę bojaźń Bożą w sobie, im większym natężeniu, tym lepiej, a nawet jak choć trochę tej bojaźni w sobie mamy, to okazuje się, że świat nas nie przeraża tak naprawdę. Że nie jesteśmy w świecie ograniczeni. Bo, moi drodzy, można powiedzieć, że nie mamy pewnych wolności, które ma osoba, która w ogóle Boga się nie boi.
Tylko, moi drodzy, te wolności, które mają takie osoby nie bojące się Boga zupełnie, to są przecież wolności, które degradują, nie? Które do niczego dobrego nie prowadzą, które nie przysparzają nam radości, satysfakcji, miłości, pieniędzy, przyjemności. Tylko to wszystko, co degraduje, co sprawia, że nasze życie staje się gorsze. Więc owszem, pewnych rzeczy nie możemy, ale w sumie po co je móc, że tak powiem, po co móc to robić? Tylko dlatego, że się da? Dla mnie to słaba motywacja, nic nieatrakcyjnego. I teraz, moi drodzy, z jaką myślą chciałbym was zostawić? Z tą myślą, żeby mieć świadomość, że bycie osobą głęboko zawierzającą Panu Bogu to nie jest bycie osobą, która jest przez tego Boga, czy przez religię, czy przez, ja wiem, układy społeczne, sparaliżowana, niezdolna do działania, że to jest osoba, która żyje w nakazach i zakazach. Moi drodzy, te zakazy i nakazy są, tylko one są po to, żebyśmy, jakby mając je na uwadze, swoje życie kierowali tak, żebyśmy tak naprawdę w tym, co się da, co możemy, co jest w zasięgu każdego człowieka, bo oczywiście nie panujemy nad przyrodą, ale żebyśmy panowali, nie? Tam, gdzie mamy wpływ na nasze życie, czyli w swoim postępowaniu, żebyśmy nad sobą panowali, w swojej rodzinie, żebyśmy panowali, jeżeli ją mamy, w swojej pracy i tak dalej. Wszędzie tam, gdzie mamy rzeczywisty wpływ na to, co robimy, to wszędzie tam będziemy panować. A jeżeli Boga nie postawimy na pierwszym miejscu, to korzystanie z wolności, z braku zakazów i nakazów jakichkolwiek sprawi, że utracimy panowanie nad tym, nad czym powinniśmy panować. I wtedy, moi drodzy, to się kończy byle czym. Także miejmy świadomość, że jakiś tam nawet nie lewicowy, bo to nie kwestia lewicy, ale po prostu antyreligijny obraz osoby wierzącej jest obrazem kłamliwym, a jeżeli prawdziwym, to jakiejś pobożności wypaczonej, nie takiej pobożności, do której dąży dojrzała osoba wierząca. Także warto to sobie mieć w świadomości, żeby nie dać wmówić, że z byciem wierzącym jest coś nie tak, że jest to obraz osoby nieatrakcyjnej dla nas, nieciekawej, takiej, no, którą nie chcielibyśmy się stać. Lidia to osoba, którą ja bym chciał być, tylko że mężczyzną. Jeżeli spodobał się Wam ten odcinek, to zapraszam Was na następny. Zachęcam Was do tego, żeby zostawić subskrypcję, komentarz, łapkę w górę i udostępnić znajomym. W ten sposób przyczynicie się do szerzenia dobrej nowiny w internecie.